Witam, z tej strony Ajekrunner. Nie, ostatnio nie miałem czasu w ogóle grać, po robocie zmęczony zazwyczaj byłem, nie chciało mi się nic nagrywać, za bardzo gadać. A rankedy ostatnio takie, że większość to e, awki, deceki, że aż nagrywać się odechcewa, więc stwierdziłem, nagram, mam okazję, Ewę na Aramie. Tak znienawidzoną przez większość, układam ją typowo o, pod A D A P, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale zazwyczaj bardzo ciekawa gra. Tylko nie mam nikogo takiego za bardzo do fokusowania, muszę ich to jakoś obchodzić zawsze. I... Oj, prawie. Ups. O, dałem się złapać, dobra, cofamy się już za bardzo nie widać. Jednego zabiliśmy, szkoda, że nic z tego nie mamy, chyba to był czysty awka. Ewa, dżung Ewa dżungla jest fajna, ale tu mamy Ewę na Aramie. Bardzo delikatnie trzeba chodzić, buty piątki będą podstawą tutaj, żeby zdążyć ich wszystkich wyminąć, żeby mnie nie zauważyli. Nieraz mi się udaje w, ta, w ten sposób tutaj wyminąć wszystkich i od tyłu sobie sfokusować A D carry, który aktualnie się jeszcze nie pojawił. Ezreal, Aspik, rzadko spotykana skórka, przynajmniej przeze mnie. Wszedł. Oj, wciągnął nas, cofaj. Poszedł Ignite, szkoda, myślałem, że dostanie troszkę większe obrażenia. Czysta jak asasyn. Czekać, aż oni się zaczną tłuc, nie będą mnie w końcu widzieć w ogóle. Wchodzimy. Jedna sekunda dla, dla naszego teamu, żeby to jakoś przeżyli. Później można wchodzić. A nie wiem, widzę kulką tutaj hardo. Jaxa rzuca i Thresha. Nie wiem czemu akurat nie. Ten tutaj już drugi raz padł. Nie, co on robi? Wow, uciekać. O, ładna kulka. Mam ładny damage nawet z tego E. Chociaż ma być teraz troszeczkę to znerfione. <laughs> Znowu padł. No cóż. Tak to by nam uciekł, jeżeli ja bym go nie zabił. Wszystko K S-uję. Teraz, no przynajmniej teraz na pewno skasowałem tego pierwszego, to nawet nie wiem jak dokładnie dobiłem. Przyszedł S. Trzeba fokusować S-a. jeden trzy. <laughs> Biedak. Wejdę, może nikogo tam nie ma. O, fajnie. Ja jeszcze mogę kogoś przestraszyć. S tam stoi, nic nie robi, dalej awczy. No niestety grają w czterech zamiast pięciu. S będzie stał, można go pokować w sumie. Zaraz tam zginie, jak tak będzie stał. Ale jak my się będziemy tak dawać, A, a, o, ty, jaki placek, bo to w sumie drugi zabił mnie. <laughs> Dobry damage, przydadzą się buty, żeby ich wszystkich wymijać. Chillout Eve Game. Ciekawe, jakie staty mi się uda wyciągnąć. Mam nadzieję, że ten S wróci, będzie to wyrównana walka, a nie taki cztery na pięć. Takie nie. <laughs> Bez dowodu. Z pięciu zawsze idzie wygrać przeciwko czterech. Tylko trzeba mieć normalny team. No. S wrócił, dobra. Trochę go nie było, trochę żeśmy się tu napilowali. Ale już go zaraz obejdziemy. <clears throat> Załatwimy. Denerwuje mnie Ewa w dżungli ostatnio. Ten Borg, Borg, ten pożeracz nie za bardzo na nią pasuje, szczerze powiedziawszy, lepiej złożyć ten item z życiem, ale zaś później brakuje mi bardzo attack speeda na tej postaci. Muszę sobie wymyślić jakiś ciekawy build na nią, bo zamiast Borka ja zazwyczaj składam właśnie Hextech Gunblade, żeby mieć bonusy z A D i A P do wszystkich speli.
Poruszać się z taką gracją na wysokich.
No ale cóż, może coś kiedyś w końcu wymyślę. Tylko najpierw będę musiał grać piątki normalne. Chyba zacznę, bo rankedy to w ogóle mi nie idą. Ostatnio mi się udało spaść nawet. No cóż, zdarza się każdemu. O, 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 o. Strzepiemy go, to ma nawet fajny damage. O, głupi turet. Jest. Załatwili go. Dobra. Teraz będzie zabawa. Mamy Cutlassa. Jak to się nazywa w ogóle? Cordola z Blinkwater. Cutlass. Powiedziałem coś innego, ale... <laughs>
Ciemności.
Coś mnie widzi, coś mnie widzi, ktoś mnie widzi. Ktoś tu jest? Nie, no przecież nie mam nikogo niewidzialnego. Turet mnie wykrywa tak daleko. To niedobrze.
Cień
Hmm, hmm, hmm. Wejdą. Malphite. Pyk. Tyle życia, tyle życia. Wiele życia, wiele życia. <laughs> Zabiłem ich. cztery jeden. Nice. <laughs> Dobra, <laughs> to było głupie. <laughs> Podeszło mi pod turek. Dobra. Kończymy Cutlassa. Gdzie jest Cutlass? Będzie to, to. O, nie stać mnie. Buty, tu mogę sobie berserki złożyć na nią. Też byłoby bardzo mądrym rozwiązaniem, ale na razie myślę, że złożymy armor. Przyda się już powoli składać jakieś lekko tanki itemy. Jak się na mnie sfokusują, to może być niedobrze.
Ciężko jest poruszać się z taką gracją.
Oj, złapali go. I pięknie.
<laughs> Jak ta postać bije. <laughs> Jest masakra jakaś. Pyk, znikamy. Sprawdzamy te krzaczki. Byłem widoczny. Już nie jestem. Ta, ta, ta. I złapany. Jezus, co za lamus. <laughs> Jaki nuke. Dobry damage ma ta Ewa. Rozszarpanie najważniejsze. Damage. Najważniejszy jest nuke. Nie umiem typowo grać tą postacią jako full A P. Zawsze jakoś tak wolę mieć ten A D do autoataku, attack speed. Dużo, dużo wygodniej mi się gra, zwłaszcza piątki w dżungli. Może dlatego, że ten lifesteal dużo daje. O, cicho. Kombinują, kombinują. Już taki głupi nie jestem. Ups. Oj, oj, oj. Pyk, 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 pyk. Ogień. <laughs> Jak uciekł. O, ała, ja bolę, to bardzo. A, czekajcie na Trinitkę. Ja, rozszarpanie, sfokusować turret, turret szybko zejdzie. O, Jezu, tu stoi. <laughs> A, nie zabiłem go. Masakra, no. Nie jest to wyrównana walka, niestety S nam tu cały czas awczy. Z tego co widzę. O, uciekać. Teraz ja bym musiał ich tu inteligentnie obejść. Mniej więcej w taki sposób. Leżysz. Leżysz. No, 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 pięknie. Ult. Leżysz. Trzy dwa placki, dwóch hapsa. Uhu, cofamy. Cofamy. I czekamy. No. Nie wiem, co ten Jack robi też na pałę, jakoś tutaj chyba walczy. Sobie grzecznie poczekam. I zjadę tego tutaj. <laughs> On w ogóle nie reagował. Czemu?
Nie dam rady mu teraz pisać, S M S a dostałem czy głos. Ua! Dobra, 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 zaczynamy. Tutaj za bardzo wychodzić. Nie mam jak pokazać swoich umiejętności w przechodzeniu koło przeciwników ani niewidzialności. No, gramy czy pięciu na czterech, dostają cały czas. Jax wchodzi na pałę. Nie wiem, co on w ogóle próbuje wymyśleć. Tak, cofamy. Ulti, Ignite. Pięknie. Cofamy. Pyk, dwa trupy. Cześć Morgana. Koniec serii. Dobra. Trzeba ich skończyć dziesięć minut. dwa i pół tysiąca i to zginąć w ogóle. Się najbardziej przydało tak swoją drogą. Powinien być spoko, nawet jeśli to. <laughs> No i tak Morgana by dostała. Dobra, trzeba im zrobić tutaj teraz takiego niuka, że się nie pozbierają. To, to, Shen. Nie ma sensu. Z dziesięć minut, z czterdzieści siedem. Nie wyrobię się niestety z kolegą, jak się umówiłem. <laughs>
Ciężko jest poruszać się z taką
O, chyba że tam się naprawdę szo. A jak <laughs> szybko skończy, no to nie inny problem, nie będzie problemu. Ja to się będę składał jednak <laughs> full damage, bo widzę, że mnie praktycznie nie fokusują. Mam dziewięć trzy lifesteal, teraz attack speed złożę, to już w ogóle będzie pozamiatane tutaj. To ten Jax nawet nie próbuje uciekać w pomocy latarni Thresha. Grają, bo grają. Hello! No, ja bolę. To tak trzy. trzy, dwa, jeden. Zwykłem. <laughs> czterdzieści golda za gościa. dwa dwanaście, no dobra. O, zabiłem, chodź tu. Wow, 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 to jest moja śmierć. Tralala, tararara. A! Dorwała mnie. Proszę, dokończymy to. Cyk, cyk. Trynitkę czas włożyć, to już będę w ogóle O P. Już w tym momencie widzę, że ten Shen daje bardzo dużo. dziewięćdziesiąt dwa dodatkowych obrażeń fizycznych.
Ja miałem atak speed składać. <clears throat> O, ale strzał. Starają się nas tutaj odepchać. Ten Ezin poszedł, to tutaj. Jest największa przegrana, szczerze powiedziawszy. Jax. Jeszcze zdążył zabić. Dobra. jedenaście cztery. Pyk, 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 pyk. I leży. No, jak mówię, na mnie się w ogóle nie fokusują. Zniknę sobie. trzy, dwa, jeden, go! Okej. No ten znowu przyjdzie na śmierć. No chodź. Chodź. Wow, ale bym mu zabrał. Jeden dobry ult Nautilusa, ja wchodzę, tylko nic nie ma. <laughs> Jak on zestrzelił mi sprzed nosa, no nie wierzę. Brakowało mi je.
Pożywienie.
<laughs> Kasali, dwadzieścia dziewięć asyst. Bijemy towera. Pod tower i ginę. No, wow, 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 przeżyję. Ale Jax mnie tutaj zaraz wykołuje. No, leży. Głupio się dałem, no cóż, no. Bawię się z nimi, szczerze powiedziawszy, nie trzeba się nawet tutaj za bardzo skupiać. Jeszcze, wow, ulty poszły, widzę. Cyk, leży. <laughs> Haha. Hmm, ile jest godzin? No, skończymy i szybko, powinno się szybciej wyrobić. Trzeba napisać koledzy. Piątek jest, cześć na piwo. U, so. Ładnie. No, Jax nie trafił w ogóle piłką, widzę. A ja już tam muszę się zacząć szykować na odpowiednie obejście tego Jaxa. I sfokusowanie się na tych... Wow, ty mendo! No, no, skacz se stąd. Dobra. Tak, dobrze. Tak. I heja! O, wyszłem. Poszli. Zniukowali nam znowu Kassadina jeden siedem, biedny. siedemnaście asyst.
No nie fair gra, trzeba przyznać. Co poradzimy? O! Próbowałem się zabić, nie zapomniałem, że on ma tego dodge'a. Nic w niego nie wchodzi. O! Trynitka! Teraz to już w ogóle mają pozamiatane ze mną. Poza tym przydałby się ten itemik. O, jest więcej golda. No i w miarę mogę się z nimi być. Nie mam jeszcze Magic Eyes, ale to możemy za niedługo nadrobić, ale co raczej mi się nie wydaje, aby się zdążyło nazbierać tyle kas. O, już jestem mordercą. Wchodzę na parę hitów. <clears throat> No, nie mogę się za bardzo pokazać, bo ja tu mam główny damage, dwanaście killi. No piętnaście ten Jace też nieźle. Wow, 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 wiedziałem, że teraz mnie złapią. Ult! Biegniemy po plusa. Nie wiem, czy to było słychać, ale coś naprawdę się działo.
Nieszczęścia parami.
The end! Kończymy to. Oj, biedni, biedni, niestety nie mieli jednego gracza. Ale dobra. Cóż poradzić, bywa. Dziękuję za oglądanie. Do następnego razu.